Wiele osób pyta mnie, czym jest Akademia ProStudio? Odpowiedź jest tylko jedna. Dla mnie to kolejny krok w rozwoju firmy, samego siebie, poszerzenie horyzontów i poznanie nowych ludzi. A czym jest dla uczestników? Myślę, że dokładnie tym samym. Wraz z pojawieniem się coraz większej ilości chętnych pojawiała się idea rozwoju Akademii, która dojrzewała bardzo powoli, ale wraz z nią pytania, co zrobić, aby było wyjątkowo, oryginalnie, aby wszystko było zrobione naprawdę inaczej, inaczej niż to, co jest obecnie na rynku. Wiedziałem o jednej ważnej rzeczy, że nie tylko sam program musi być ciekawy, ale również format, w jaki zostanie on przedstawiony. To był dla mnie klucz do wdrożenia zupełnie nowego modelu szkoleniowego. Te wszystkie elementy, czyli głębia, światło, kadr, ten trójpodział, o czym mówię, mocne punkty, to wszystko się składa w jedno, tak? Tylko kwestia jest, żeby zachować pewne ramy, tak? Te wszystkie, o których mówiłem, tej kompozycji kadru. Akademia to nie jednorazowe kursy, które idą w zapomnienie, lecz długoterminowy projekt szkoleniowy, jedyny tego typu na tak dużą skalę, w którym tak naprawdę partnerami są czołowe firmy z branży. To miejsce, w którym daje uczestnikom ogromne możliwości. Każdemu, kto chce zdobywać wiedzę, nowe umiejętności, budować kontakty z ludźmi z branży, filmowcami, agencjami ślubnymi, rozwijać swój styl filmowy, prowadzić biznes i wraz z innymi tworzyć aktywną społeczność. Przede wszystkim to miejsce, gdzie wszyscy uczestnicy znajdują cel, który jest dla nich później inspiracją. Te ujęcia to jest tylko dodatek, czy te szwenki, czy najazdy, dynamika i tak dalej. To jest tak naprawdę drugoplanowe dla mnie. Dla mnie głównym materiałem jest ta narracja, którą tworzę. Dla takich ludzi Akademia otwiera wiele drzwi, za którymi kryje się sporo projektów. Tak naprawdę otworzyłem dopiero pierwsze z nich. Chcę Wam pokazać, jak można się bawić, żonglować tą treścią. To się udaje dlatego, że myślisz cały, cały reportaż. Cały reportaż myślisz, żeby to uchwycić. Osoba, która przychodzi na szkolenia, zawsze ma wiele znaków zapytania. Począwszy od tego, jak uchwycić lepiej momenty na ślubie, jak budować narrację, historię pary młodej, jak obrać swój styl, robić świetne filmy w polskich warunkach, to jest bardzo ważne, jak korzystać ze światła, filmować detale, skończywszy na tym, jak cieszyć się pracą na reportażu i zarabiać naprawdę fajne pieniądze. Ale na reportażu mamy na przykład godzinę, tak, żeby sobie nawiązać relacje i też y, trzeba się dogadać z fotografem, tak, nikt nikomu nie przeszkadza. Jeszcze. <laughs> No i co, no jedziemy dalej, tak? Nie cały czas, że on siedzisz cały czas, kurde, przy niej, o jejku, jeszcze, jeszcze dwa, jeszcze pięć. Jezu, mam taką <laughs> wizję, jeszcze muszę zrobić jedno ujęcie, bo nie wytrzymam. No tak to się nie odbywa. Generalnie trzeba znaleźć ten balans, tak? No ale widzicie, no jest fajnie, jest atmosfera. I uśmiechnięta panna młoda, która ma zamiar nie uciec sprzed ołtarza dzisiaj, tak? Nie uciekniesz?
Mm-mm. Taki piękny ołtarz to nie będę uciekać.
<laughs> Myślę, że młody.
Nie, młody.
Na te pytania nie da się tak naprawdę odpowiedzieć tylko siedząc w ławce, ale e, trzeba również pokazać każdemu z osobna, jak to wygląda, jak to zrobić. Tak jak kierowca, który przechodzi część teoretyczną, a później część praktyczną i dopiero wtedy może siąść za kółko. Tak ja tworzę szkolenia podzielone na teorię i bardzo rozbudowaną praktykę, gdzie uczestnik ma szansę sam wyprowadzić nowe umiejętności na każdym etapie dnia tak naprawdę, nowe kadry, ustawienia. Ponadto dzięki inscenizacji ślubu mogą e, wszyscy przekonać się na własnym sprzęcie, to jest bardzo istotne, jak robi się film ProStudio. Szukam kadru, tak? Kadr, kadr taki, tu mam jakiś cień. Patrzcie, co też się dzieje, tak? Mamy niby okna, ale one są prawie schowane. Czy to jest światło z okna, tylko nie takie ostre? Czy to jest takie? To jest, to jest dla mnie ok. Jakoś tak będę to kadrował, żeby wyeliminować to okno, tak? To jest tak naprawdę największą wartością Akademii. Dzięki temu wszyscy uczestnicy mają więcej czasu na zdobycie wiedzy, zadawanie pytań, nawiązanie relacji i tak naprawdę na rozmowę ze sobą nawzajem. A ja dzięki temu mam większą szansę, aby dać im to, po co przyszli, czyli lepsze jutro ich własnej firmy. I patrzcie, mam mega czysty plan, tak? Z oświetleniem tutaj lampek, chociaż fajnie, gdyby jeszcze w ogóle to zgasić można delikatnie. Możemy dwie wersje zrobić, tak? Jednym palcem <laughs> tak naprawdę. I później zobaczymy w poście. Piękny stół jest pokazany ze świeczkami, nie ma żadnego przypału, nie ma żadnego brudu. Drabiny są wyeliminowane, bo się oddaliliśmy. Zmotywowanie i naładowanie energią pierwszego dnia podczas części teoretycznej jest bardzo istotne, aby każdy mógł się wykazać i od razu zastosować wiedzę w części praktycznej, filmując piękną inscenizację ślubu. Wiem, że tylko w ten sposób wszyscy mogą pokazać, na to ich stać, mogą sprawdzić, co potrafią, uchwycić magię tego dnia, mogą tak naprawdę uwolnić kreatywność oraz inspirować się nawzajem, robiąc nieziemskie ujęcia. Myślę, że tylko i wyłącznie na tak wymagającym planie można wspiąć się na wyżyny i udowodnić, że drzemie we mnie duży potencjał, wyobraźnia, która jest ważniejsza od wiedzy, bo przecież jest nieograniczona. Radość na twarzach tych uczestników, którzy od razu widzą efekt szkolenia w części praktycznej oraz możliwość usłyszenia od nich słów Marcin, czemu nie wiedziałem tego wcześniej, jest naprawdę dla mnie bezcenna. Ostatnie ujęcie z tej perspektywy, to jest taka basicowa perspektywa, którą przeważnie robię. I patrzcie, robimy ruch, patrzcie, co się dzieje. Robimy, wprowadzamy sobie taki ruch. To jest ruch a la slider, nie? Mm. Wykorzystanie monopola. Tak jest przeważnie z tymi rzeczami. One nie są, że tak powiem, jakieś, nie wiem, trudne i, i skomplikowane. Nie, to po prostu trzeba wymyślić e, ujęcie i pograć troszkę światłem. Nagle się okazuje, że <laughs> idealne warunki, które w ogóle mieliśmy znowu szczęście, że takie mamy, nie?
Najistotniejszą kwestią dla mnie jest przekonanie każdego, że może robić świetne filmy w bardzo krótkim czasie i nie potrzebuje do tego drogiego sprzętu, tylko wystarczy otwarty umysł, nastawienie i konsekwentne trzymanie się kilku prostych zasad, bo przecież sztuką nie jest ciągłe powtarzanie setek trudnych pojęć technicznych, których nikt nie rozumie i nie będzie umiał wykorzystać. Sztuką jest przekazać ludziom maksymalnie pięć podstawowych, zrozumiałych zasad tworzących istotę filmu, dzięki którym sami będą mogli tworzyć swój warsztat i swoją wizję na biznes i kolejne lata. I co? No i szukam tła jakiegoś fajnego. No jest tu ciekawe tło. E, patrz teraz, robię sobie ujęcie. Patrz, tu mam ekspozycję na koszulę odpowiednią i jeszcze mam takie światełka w tle. Fajny, fajny się obrazek nagle tworzy, tak? E, myślimy zawsze o tle, to jest bardzo ważne. Myślimy zawsze, co się dzieje w tle. Patrzcie, jaki tu mamy, mamy tutaj obrazek. Tutaj mamy białe światło dzienne, tu mamy fajną, fajne tło z, e, żółte. To wszystko jest dlatego, że e, zadbaliśmy o to, tak? Ciekawe jest to, że gdy dzielę się doświadczeniem i opowiadam e, wszystkim, jak ja postrzegam tworzenie filmu, wiele osób nie wierzy, że to takie proste, że często nie wymaga to żadnego wysiłku, a efekt jest zdumiewający i że pozornie trudne rzeczy są tak naprawdę łatwe do zrobienia. Przedstawienie mojej wizji na biznes i ogólnego podejścia do tworzenia filmów z pewnością zaskakuje większość uczestników, ponieważ nie jest to szablonowa wiedza zaczerpnięta z internetu, tylko mój własny styl, który staram się kierować od dziesięciu lat. Sprzęt dla mnie podczas reportażu musi być wygodny i mobilny. To jest w ogóle klucz. Czym tak naprawdę mogę uzyskać lepszy reportaż, kiedy mogę mieć o wiele szybszą reakcję. No bo tak naprawdę w reportażu co się liczy? Czas reakcji, tak? Od początku wiedziałem o jednym, że sposobem na ulepszenie swojego życia jest czerpanie od ludzi, którzy już odnieśli sukces. To pomogło mi ustrzec się wielu błędów. To właśnie jest cel Akademii, aby każdy z uczestników popełniał ich jak najmniej. Ile czasu i pieniędzy mógłbym zaoszczędzić tak naprawdę, gdyby ktoś mi dał wędkę i powiedział, gdzie mam łowić ryby, tak? Myślę, że kilka na pewno. A ile czasu mogą zaoszczędzić osoby chcące słuchać, co ja mam do powiedzenia oraz eksperci z branży? Myślę, że również tyle samo. Krzysiu robi zdjęcia, już wiem, że on ma to zdjęcie i ja już mogę sobie pozwolić na to, żeby teraz sobie zorbitować w ten sposób i odjechać. Staram się mniej więcej tak orbitować jak najdalej, tak żeby nie przeszkadzać cudownemu Krzysiowi, nie? Nie, że kręcić się sześć razy, tylko odjechać. Ja mam to ujęcie, Krzysiek ma zdjęcie, jest mega współpraca, później się polecamy, lubimy się na piwo, nie? To jest mega ważne i na to trzeba zwracać uwagę zawsze. To, co jest absolutnie niesamowite, to fakt, że jak sama chęć pozyskiwania wiedzy przez uczestników i zaangażowanie daje moc i inspiruje tak naprawdę innych, którzy chcą się rozwijać. Nawet jeśli wydaje nam się, że umiemy robić świetnie, bo mamy świetny warsztat, pracujemy w branży dwa, cztery, sześć, osiem lat, to nic, bo wystarczy mały krok, tak naprawdę jedna wskazówka, która sprawi, że całkowicie zmienimy swoje podejście do filmu, do prowadzenia działalności, do prowadzenia biznesu. Bez względu na wiek, płeć oraz poziom umiejętności za kamerą, każdy potrzebuje motywacji, którą staram się, żeby dostał właśnie tutaj.
Pierwsza edycja szkolenia miała być wyjątkowa, niepowtarzalna, jedyna w swoim rodzaju i myślę, że taka była, ponieważ poprzeczka została podniesiona bardzo wysoko. Relacje z ekspertami z branży, pozytywna energia ludzi na pewno e, pomogła mi wdrożyć ten autorski format szkoleń. Zebrała się świetna grupa uczestników, która tak naprawdę chciała się wiele nauczyć. Widać było, że w każdym z tych ludzi drzemie potencjał, który z pewnością będziemy odkrywać z dnia na dzień, współpracując przy różnych projektach. Nie znamy się na magii, ale potrafimy zatrzymać czas. To nie jest pusty slogan, to będą niebawem mówić wszyscy, którzy do tej akademii dołączyli. Zaufaj mi i zapisz się na szkolenia, bo tak naprawdę inwestycja w siebie daje największe zyski. A wiesz, że życie nie jest jak kanały telewizyjne, które zmieniasz pilotem, po prostu musisz się ruszyć, żeby coś zmienić. A jeśli będziesz czekać, bo myślisz, że nie jesteś gotowy, to naprawdę możesz czekać bardzo długo. Mam nadzieję, że to się nagrało. <laughs>